Odbieram więcej sygnałów z innych części dzielnicy.
Cześć, moi drodzy parafianie, z tej strony Old.graymer, PcGraymerki, Dying Light.
Jesteśmy tu uwięzieni jak szczury w klatce.
Pierdolniemy parę pobocznych misijek. Będzie fajnie. Cóż dzisiaj mogę powiedzieć?
Sygnał radiowy jest silniejszy niż wcześniej.
Miałem zamiar nakręcić coś z Evolve, ale serwery 2K się wyjebały, <laughs> no i nastąpił problem z zalogowaniem się do Evolve, aczkolwiek mam już szczerze, kurwa, serdecznie dosyć tej chujowej giery, bo jest naprawdę nudna i tragiczna.
To było kiedyś całkiem miłe miasteczko, wiesz? Czekaliśmy na ciebie.
Po pierwsze, pomysł, kurwa, głupi. Jeśli macie możliwość, pierwsze co obejrzyjcie sobie intro, no debilizm, kurwa, gorszego chujstwa nie widziałem. Jak można przeżyć centralne oberwanie w ryj, kurwa, głazem wielkości, kurwa, połowy łodzi. No ale chuj, tam to możliwe. Grałem najpierw ludźmi, okazywało się, że ta ich broń jest chujowa w kopie. Grałem potworem, okazywało się, że ludzie są zajebiści i kurwa, ten potwór jest chuj. Bez kija nie podchodź, naprawdę, kurwa. Żal oglądać, kurwa, filmiki typu, kurwa, Uroja, Roka, kurwa, nie wiem. Dostają za to kasę, żeby wypromować tą chujową grę. Pewnie tak. Leżajsk, moi drodzy. Miałem ochotę kupić flaszkę, ale niestety fundusze są bardzo skromne. Z YouTube'a, kurwa, nie płynie strumień kasy. Nie płynie żaden. Jeszcze. Mam nadzieję, że kiedyś zacznie. Dlatego też piwko, Leżajsk z Biedronki. Zastanowicie się, kurwa, zastanawiacie się, czemu Leżajsk. 2 złote, 550 puszka, całkiem dobre. Jeszcze nie jestem w takiej złej sytuacji, żeby opierdalać VIP albo te, kurwa, za 3 złote tam w plastikowych butelkach, nie wiem jak to się tam nazywa. Chociaż dużo nie brakuje. No ale chuj, zacznijmy jakieś ogrywanie, wy ludzie, kurwa, zacznijcie oglądać, żeby tu jakiś hajs z YouTube'a zaczął płynąć, to się kupi jakąś konkretną flaszkę.
A na razie jedziemy, moi drodzy. Dobra, czekaj, ta, oznaczmy coś. Te kurwa...
Tak, pośpiesz się!
Ktoś cmoknął.
Przez ciebie mamy opóźnienia. Crane, jesteś tam?
Co?
Co tam, Spike?
Małe info. Jakbyś mnie potrzebował, na przystani promowej będę pomagał Morganowi przygotować barkę.
O co kurwa chodzi? O co kurwa chodzi?
Bardzo dziwne. Gada, że jakiś młody gostek z jego opowieści cholernie do ciebie podobny skroił go z kasy.
A, to to. Patrzcie na ten klucz. Ktoś kurwa...
Nic nie wiesz na ten temat, prawda?
Sorry, Spike, ale
Spierdalaj. Główna tablica i bezpiecznik mocy. Mam to zrobić po zmroku. No kurwa. F. Śledź ten cel. Jedziemy dalej. Pomów z drzewem. Śledź ten cel. No dobra.
muszę lecieć. Nara.
Spierdalaj. Lecimy przed siebie. Nieźle trochę oczyściliśmy, trochę tych miejscówek mamy. No nadal... Zjebała się. Nadal wpierdalanie się gdzieś po zmroku, kurwa. Nie zapierdalanie po dachach jest, kurwa, karygodne. Ech. A chuj tam wejdę sobie. No, patrzę. Gościu se stoi. Lampka nic nie daje. O kurwa. Kurw! A jebana, ale mu przypierdoliłem. Spierdalaj, nie udawaj kozy. No chodź, chodź, chodź. Gdzie, gdzie, gdzie? Spierdalaj. Trochę przyhałasowałem. I okazuje się, że chuje wyszły. Musimy trochę spierdolić. O, są ptaki. No więc lecę. Spierdalam. Patrz, jak kurwa biegnie, kurwa. Ale stwierdził kurwa, że nie będzie mnie już ścigał, bo to kurwa mija się z celem.
<laughs> Spierdalaj. No chodź tu. Ale kurwa kretyn.
Mnie tytułować komandorem Jeffem. Ja tu ustalam zasady, czy to jasne?
Jestem u komandora Jeffa.
Nie Brecken, nie Rais. To Jeffowo. Albo Jefflandia. Jeffowa wola, albo Nowy Jeff.
Słuchaj, Jeff.
Komandorze Jeff.
Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
Komandorze Jeff.
A to tak, to byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom. Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady. Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać. Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
<clears throat> Komandorze, zgłaszam się na ochotnika.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście. Żal będzie was stracić. Musicie odkręcić wszystkie zawory sterujące przepływem, jak również główną śluzę rozrządczą. Potem zameldujecie się u mnie, a ja przywrócę ciśnienie. I nie dajcie się zabić. Będziecie mieli okazję być świadkami wzniesienia muru apokalipsy.
Co to kurwa było?
Ojejku, jejku, smażymy sobie dziś zombie. Już się nie mogę doczekać.
Ojejku, jejku, kurwa, smażę sobie chyba twoją dupę. Dzisiaj. Ja pierdolę, co za kurwa tępy chuj, kutas i... Ja jebę. Gdzie mam kurwa lecieć? Na pewno gdzieś tutaj. Na pewno tutaj, kurwa. Ja pierdolę, za gazowego mam robić, kurwa. Jeszcze kurwa liczniki może zacznę spisywać. Pierdalać! Mam młotek. Młot bojowy, kurwa. No kurwa, na chuj nie umiesz wejść, co za cieć jebany. Nie wybuchł. No idź, skurwysynu. Teraz w góry mam wejść? Aaaa! What's that? Rozpierdoliłem dach.
Chuja, na szczęście nikogo nie ma. Dobra, jesteśmy gdzieś. I dźwig. O kurwa, trzeba się włamać. Pyk! Za pierwszym razem, kurwa. Ja to jestem, kurwa, otwieracz zamków. Klucz francuski! O, czekajcie, zróbmy wymianę. Zardzewiały nóż do trzciny. Zamieńmy na klucz francuski. Gdzie ten Francuz? Je! Yeah! Przyjebiemy, to zabijemy. Tu kurwa jakieś książki, jakieś radio. Pierdalaj. Dobra. Wspinaj się, kurwa. Wspinaj się. Jak prawdziwy kurwa taternik, a nie. To jakoś czysto. A, to jest niżej. No ale chuj, że niżej, kurwa. Może zeskoczę gdzieś. Pierdolę. Piękny plac budowy, niczym w Battlefieldzie. O, czekaj, tam mamy niewykorzystane punkty umiejętności. 2. Kopnięcie z wyskoku, a to mam. Mocne kopnięcie z wyskoku, czekajcie, nie. Nogołamacz, kurwa, wślizgiem będę łamał nogi, to ja chcę. To biorę. Co tu jest? Rzut bronią. Wielorzut. Sprawność bojowa dawać. Zajebiście. To jakaś pułapka. Tu są drzwi do lasu. Chuj. Tośmy sobie weszli. W dupę. Dosłownie, żeśmy poszli w dupę. Spierdalaj. Czy ja dobrze idę? No i źle idę. Oczywiście.
O chuj. No to jakieś shurikeny zapalające czy coś. Mamy petardy. Dobra. Mamy petardy. To jebnijmy jedną tam. <laughs> Idźcie, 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 kurwa, się przypalić trochę. Yes. Aaaa! Pięknie. Ja pierdolę. Wyjebmy stąd. Przecież kurwa wejście tutaj to była paranoja. Wjebałem się kurwa w samo... Wow, jakie piękne wejście w samochód. Czekajcie. <laughs> Zespoliła się z samochodem. A to jest ten plujek. Myślę, że ten wybuchający, że on przypierdolam wyjebie. Kurwa, pluje do mnie. Spierdalam. Spierdalam przed siebie. Tu mogłaby być bezpieczna strefa. Kurwa.
Nie rób sobie jaj! Złaź! Czekam na ciebie!
Kurwa, spierdalaj.
Spierdalaj. O kurwa. Mam coś do leczenia? Chuja mam. Orzesz ty w dupę jebany, tu jest ten chuj. Spierdalam do tego trzeciego zaworu. Bo ten to ja nie wiem, czy ja otworzę, no kurwa, nie mam czym zajebać tego pedała. Nie jestem w stanie nic kurwa sprawić, żeby wybuchło, nic kurwa sprawić, żeby się spaliło. Kurwa no. Jeden słowem chujnia, robi się coraz kurwa ciemniej, jestem w kiepskim stanie i w ogóle. Patrzcie na to. Iść tam. Czekaj tam, że wejdziemy tu po schodach. Haha! No niedługo będzie trzeba kurwa aktywować pułapkę świetlną, bo noc idzie. O kurwa, ale tutaj był korek. No ale jak na włókniarzy. Dobra, trzeba zejść tam.
Tu Ajo. Tylko przypominam, żeby nie bawić się no...
Kurwa. Kureczki zakręcone, gazik płynie, a my zapierdalamy do naszego pojebanego kurwa majora, kurwa bajora. Misja wykonana, majorze Kopyto. Porucznik, kurwa, podpułkownik Bąbel melduje się. Zabieraj łapy! Zabieraj łapy! Pięknie.
Tak się cieszę, że tu jesteś. Dziękuję.
No, ziomuś, uratowałem cię. Dolnacha ze mnie. Ratuję ziomów.
Dobra, lecimy do tego kurwa kutafona. Majora Kutafola. Gdzie on był? A tutaj był ten chuj.
Dobra robota, żołnierzu. Otworzę główny zawór. Potem przygotujcie się na pokaz całkowicie kontrolowanego zapłonu.
Chciałbym go podziwiać z należytej odległości.
Skoro nalegacie, macie 10 sekund.
To spierdalam! Spierdalam! Kurwa, spierdalam! Czy to wszystko wypierdoli kurwa w powietrze? Wala! Pierdolony. Ale zrobił piekielny mur, normalnie kurwa. O, to jest piekielny mur.
Co to do cholery było?
Znalazłem Jeffa i gaz jest już z powrotem.
Co za ulga. Mówiłem ci, jest niezastąpiony.
Obawiam się, że zastępstwo będzie jednak konieczne.
Wyjebał w powietrze. <laughs> Kurwa! Co za matą pierdolony. Co jest? Dobra, trzeba biec tutaj. O, na stacji stoją pasażerowie, ale to nie stoi się na torach, kurwa. Nie na torach, do kurwy nędzy. Nie chcę, kurwa, zadzwonić. Spierdalać. Chcę wejść na górę. <laughs> Telefon, kurwa, do przyjaciela. Run, bitch, run, kurwa. Uuu, zjebaliśmy się.
A, teraz mogę odbierać sygnał ze wszystkich dzielnic.
Jestem w bezpiecznej strefie. Tu coś mu kurwa zrobić.
Miasto ciągle jeszcze ma prąd, ale jak długo?
Wulkan! Ło!
Gdzie jest Aziz? Handluj.
Ty jesteś Aziz?
Aziz!
Ryan mnie przysłał.
A gdzie jest Assam?
A jak sądzisz?
Wy to tam mocno ryzykujecie? Słuchaj, mam wszystko poza azotanem fenylu.
Naprawdę? No kurwa, nie wiedziałem.
To nie masz tego, na czym mi zależy. U Ryana to nie przejdzie.
Co mam zrobić? Kurier rozwalił auto w tunelu wczoraj w nocy. Jest tam, gdzie Assam, a twój azotan fenylu jest ciągle w bagażniku. Jak chcesz, to idź po niego, bo to już ostatni w Harranie. Więcej azotanu fenylu nikt już tu nie zobaczy.
Ech, jaki to był samochód?
Biały chyba, tylko to pamiętam, biały wóz.
Kurwa biały chyba, no.
To naprawdę chcesz tam pójść? Ryan źle znosi porażki.
Twardy z ciebie gość. Jak ci się uda tam nie umrzeć, to będę mieć dla ciebie propozycję.
Dobra, ale nie umrzeć uda mi się w następnym odcinku. Trzymajcie się, old.graymer.
Sygnał radiowy jest silniejszy niż wcześniej.
Old.graymer pozdrawia. Na razie.
Skończ robotę dla Ryana. Nie chcę mieć z nim kłopotów.